Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Kubeczek już czeka, ja się też nie mogę doczekać. Nie pada, więc idziemy na balkon, nie wieje. Nie wiem, czy to już czas powiedzieć, że sezon balkonowy otwarty. Może jeszcze troszeczkę za wcześnie, bo dzisiaj rano uciekałem. Uciekałem z balkonu, bo tak wiało mocno i padało. Także kubeczek gotowy, widzimy się zaraz na balkonie z kawusią.
No i już jestem na balkoniku. Coś mnie nos swędzi. Tylko nie na wizji. <laughs> Dobra, kubeczek bierzemy. Pijemy, bo mi ta kawka wystygnie. Widzicie, wyszedłem na balkonik. Sam jestem w domu i pomyślałem, może coś ponagrywam troszeczkę, zanim wróci Danusia, zanim wrócą dziewczyny. To sobie ponagrywam, żeby mi smutno nie było. Przynajmniej do kogoś będę gadał, bo dużo lubię gadać tu. <laughs> Stuk puk kubeczkami i jedziemy. Kochani, jest pogoda nieciekawa. Jest nieciekawa pogoda od samego rana. W ogóle dzisiaj rano, jak wychodziłem do pracy, to teraz, co pokazuję, to jest nic. To, że taktuję sobie delikatnie tańczą, jak widzicie nad moją głową, to jest nic w porównaniu z tym, co było rano. Rano był bardzo silny wiatr i ulewa. Po prostu była ulewa. Ta kurtka to była calusieńka mokra. Musiałem przyjść do domu, przebrać się i dopiero znowu wyjść. A kaweczka jest przepyszna. Grama śniegu nie ma. Szaro, buro. Ktoś mi tutaj śnieg chciał ostatnio podrzucić z Suwałk. Pozdrawiamy rozpruwacza. <laughs> Spokojnie, spokojnie, to tylko tak brzmi. Bardzo fajny. Krzyś Rozpruwacz, czyli Tomek, jak mnie ogląda, pewno mnie ogląda, to Tomku oczywiście jesteś w porządku, ziom, znamy się nie od dzisiaj, lubimy się, odwiedzamy się. A jeśli nie lubisz krupniku, to ci przypominam, drogi kolego, że jest jeszcze jeden krupnik, bardzo fajny, na pewno by ci posmakował. Jaki nie powiem, dzieci oglądają, nie wolno. <laughs> Chyba że przywieziesz trochę śniegu z Suwałk, o, to tak. To ci wtedy powiem. Ale jak przyjdziesz ze śniegiem, zapakowany cały samochód. Kurde, sorry, że nie będę nic na razie mówił, ale tak mi smakuje ta kawusia. Biorę sobie ten, co widzieliście, taki mam taką przykryweczkę. Bardzo fajna ta przykryweczka jest i to jest po pierwsze, że fajnie wygląda.
Po drugie praktyczne, bo jak się pije kawkę w taką pogodę jak teraz, właśnie na zewnątrz, a nawet i w domu właściwie, tak szybko nie wystygnie. Bardzo fajne jest. Co do obiadku, to dzisiaj się nie musimy martwić, bo znowu mamy przepyszny obiad, bośmy nagotowali tego rosołu, jak widzieliście, dosyć sporo, więc mamy problem z głowy. Wiem, że ten problem, jeśli chodzi o gotowanie, to występuje w bardzo wielu domach, zwłaszcza tam, gdzie są dzieci. No bo co tu ugotować? Tego nie, tamtego nie. Chociaż ja to pamiętam takie czasy, no, że nie było za bardzo wyboru. To znaczy, nie powiem, że moi rodzice byli niedobrzy i musiałem jeść wszystko to, co oni. Nie, bo i ojciec się pytał, i mama się pytała, albo mówiła, o, Tomek tego nie lubi. Ale to nie było z taką, że tak powiem, z taką siłą robione, że tego nie, tamtego nie, jeszcze tamtego nie. No, nie było tak, nie było. Owszem, pytali się, albo po prostu mówili, że czegoś nie lubię, a teraz jest trochę, trochę inaczej. Co nie znaczy, że w tej chwili dzieci nie rozpieszczamy, nie? To też, żeby nie zrozumieć mnie źle, bo tak wcale nie jest. No ale u nas jest taka sytuacja, że wiecie, dwie dziewczynki, każda lubi co innego. No i tu mamy problem, bo jeśli by dziewczynki lubiały to, co my lubimy, no to Danusia by gotowała dla siebie, dla swoich córek i dla mnie, bo najczęściej ona gotuje. To samo, po prostu to samo i nie byłoby żadnego problemu, nie byłoby tego całego tematu, co dzisiaj ugotujemy. No a tak to, no to jest, ale poradzimy sobie, damy radę. Damy radę. Jeśli chodzi o dzisiaj, no to tak jak mówię, no to mamy jeszcze ten przepyszny rosół. Fajnie, fajnie się rosół gotuje. Ja w ogóle też lubię gotować, wtedy akurat się tak wepchałem Danusi do kuchni. No bo wiecie, akurat się czymś innym zajęła i ja mówię, dobra, to bierzemy się za gotowanie. A że lubię, no to zawsze tam takie zupy, drugie dania, wiecie, nie gotuję czegoś jakiegoś takiego specjalnego, jakichś takich wymyślnych dań, bo po prostu nie umiem i nie będę ściemniał, że tak, umiem, ale mi się nie chce na przykład. Nie, ja taki nie jestem. Nie umiem i koniec i już. Co tu dużo dyskutować. Ale takie proste zupy. Muszę Danusi, jak w ogóle będzie w domu dzisiaj, zaproponować, że może byśmy pojutrze zrobili ten krupnik. Dla tej naszej Wicki też byśmy jej pokazali, bo pamiętamy. No, to może ten krupnik, a później ogórkową, bo dziewczyny też lubią ogórkową, więc mielibyśmy problem załatwiony. A tak, no to jeśli by Danusia powiedziała, że nie ma ochoty na ogórkową, no to znowu będzie zagwozdka, co gotować.
Oj kurczę, ale się nieciekawie teraz zrobiło. Wiecie co, wolałbym, żeby jeszcze troszeczkę tego mrozu było. Pomroziło trochę. Nie wiem dlaczego, jeśli chodzi o pogodę, to taka ta pogoda jest jakaś... Jakieś takie anomalia może pogodowe bym to nazwał. No, ani to zima, no zobaczcie, no to jest zima. Troszeczkę pomroziło tutaj. Patrzę, to szarzyzna, tam dalej szarzyzna. W ogrodzie woda pływa. No i to trochę się ten lód jeszcze nie roztopił. Bo w ogóle szaro, brzydko jest, tak nieciekawie, ale niezależnie od pogody wiecie o tym, że ja wam życzę i Danusia również wam życzy pogody ducha. Jest jeszcze trochę kawy? Halo? Halo? <laughs> Mamy jeszcze troszkę. Ach, kawa fusiasta, to jest to. A namieliłem sobie trochę, teraz się muszę zaopatrzyć w jakąś kawę już. Tej kawy, którą miałem od Gabrysi, no to mi zostało, ja wiem, może jeszcze na 10 takich kubeczków. Więcej nie. To się teraz zaopatrzyć w jakąś kawę właśnie ziarnistą. Jak mi się uda, no to może Maxwell House albo inne jakieś kawy. Chociaż ja nie widziałem nigdy ziarnistej Maxwell House. Już mielona, no to jest bardzo pyszna, ale ziarnistą to bym się napił. Nie wiem, muszę bardziej poszukać po sklepach, pochodzić może. Popytać sprzedawców, czy jest ziarnista, czy nie. Chociaż ci sprzedawcy nie zawsze się koniecznie orientują akurat w tym, wiecie, albo w internecie, po prostu poszukam w sieci. Wszystko jest w sieci teraz, kochani. Wszystko można znaleźć w sieci i na Allegro. Nawet nie wiem, czy na Allegro by się nie opłacało kupić więcej kawy, na przykład tam 3 kilo kawy, 2 kilo kawy. Nie wiem, czy by mnie to nie wyszło taniej, niż jakbym chciał kupić w sklepie mieloną taką w takich paczuszkach. No ale kawę to ja bardzo lubię, jejku. Mówię wam, ja to kawę tak uwielbiam, że nie wyobrażam sobie życia bez kawy. Tam ktoś napisał w komentarzu, jakiś widz, dziękuję bardzo za te wskazówki oczywiście, że ja tego nie czytałem, tylko Danusia mi czytała. Ja odpowiem oczywiście na ten komentarz, że ta kawa z automatów, że podobno jest Lavazza, moja kawa numer 1, kiedyś to była, teraz nie, no bo wiecie, te leki na serce się bierze, a ta kawa Lavazza jest bardzo mocna, przynajmniej dla mnie. To w tych automatach podobno jest funkcja takiego młynka. I kawa jest ziarnista i można sobie zmienić. No to taką kawę to rozumiem. Owszem, owszem, taką kawę to tak. Ja oczywiście wspominałem o tych automatach wczoraj, ale wiecie, taką, to się wrzuca tam 2 czy 3 złote i leci taka pianka i nie wiadomo właściwie, co to jest. Takie, i tych jest akurat najwięcej. Ale że są automaty, gdzie się mieli kawę i mamy kawę świeżo zmieloną, no to tak, to owszem, taką kawę to jak najbardziej bym się napił i jak najbardziej bym zachwalał, że jest bardzo dobra. Ale że taka jest, to nie wiedziałem, także dziękuję i na pewno na ten komentarz postaram się odpowiedzieć, jak tylko jakieś tutaj nawoływania są.
Gołąbków. A wiecie co w tym, pamiętacie w lecie, tutaj czekajcie, raz, dwa, trzy. O, tutaj. Tu. Przepraszam za palucha. Na tej tui to tam było gniazdo. I to gniazdo jest puste, bo ostatnio tak mocno wiało, że troszeczkę odsłoniło to gniazdo. I wiecie, myślałem, że tam jednak jest gołąbek, a gołąbka tam nie ma. Ale może później będzie. By się fajnie podglądało. Bo pamiętacie tamtego roku, nie? Zawsze mówiłem, że mam stałych widzów, jeśli chodzi o istoty żywe. Proszę bardzo. I zawsze pokazywałem te gołąbki tam. A w tej chwili widzę, że tam nie ma nikogo, ale jest puściutkie gniazdo. Ale może jeszcze jakiś inny gołąbek zamieszka. I zawsze to jakaś taka fajna atrakcja. W ogóle podpatrywać przyrodę jest bardzo, bardzo fajnie. Dobra, uciekam, bo mnie czas goni. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę, za wysłuchanie, za łapki w górę, za miłe komentarze i będziemy się jeszcze dzisiaj widzieć, bo to jest jeszcze za wcześnie. Ja teraz się zbieram, bo niestety no muszę, a z Wami się oczywiście zobaczę później. Pewno już nie będę sam, będę z Danusią oczywiście, no, bo mi się z nią najlepiej po prostu nagrywa i bardzo się cieszę, że ona się zdecydowała nagrywać i że idzie jej to tak dobrze, bo jak ja ją oglądam, to mam takie wrażenie, jakbym oglądał jakąś dużą youtuberkę, która już od wielu, wielu, wielu lat nagrywa, a dopiero teraz ze mną zaczęła. No to jest jakieś pół roku może ze mną nagrywa. Także bardzo dobrze jej idzie, kibicujcie jej, bo bardzo dobrze to robi. Do zobaczenia, do później, pa. Widać?
Dobrze nas widać? Chyba tak. Cześć kochani, witam się z wami i ja tym razem wróciłam do domku. Zjedliśmy sobie wczorajszy rosół i co?
I teraz będziemy odpoczywać.
Troszkę ogarniemy w domku, tak, i będziemy odpoczywać. Może bliżej, co? Chodź tu do mnie, chłopaku, chodź tu do mnie.
Ja się wstydzę w ogóle. Ja się wstydzę kamery.
Tak, ojejku.
Ale tam nikogo nie widać. Wszyscy mówią, że siedzą w internecie. No ale gdzie?
<laughs> My tu ich wszystkich podglądamy, o.
Podglądamy, a oni podglądają nas, no i jest fajnie. No.
No dobra, przejdźmy do rzeczy. Powiedz wszystkim, co się wczoraj wydarzyło.
Wczoraj się wydarzyła bardzo miła rzecz.
Miłego.
Ja już mam to za sobą, teraz czas na Danusię. Na pewno tego nie zapomni nigdy. Ja wczoraj, wracając z pracy, spotkałem naszego widza, to znaczy widz spotkał mnie, bo właściwie tak mi jakby troszkę drogę zajechał samochodem i zapytał, no to co tam, panie Tomku, kiedy kolejny vlog? Także serdecznie pozdrawiam, bardzo miły facet, bardzo serdeczny, fajnie się rozmawiało, krótko, bo krótko, ale na pewno jeszcze na siebie wpadniemy. Jeśli nas ogląda, to go pozdrawiamy razem tutaj też serdecznie i zachęcamy do oglądania, no jak będzie taka możliwość, to jeszcze dłużej porozmawiamy.
Pozdrawiamy.
Jak będzie kiedyś chciał, to z nami na vlogu wystąpi już. O.
Tego pana też widziałam, tylko się mu nie przyglądałam, bo nie patrzę na innych panów, <laughs> bo tu jest mój pan.
Ty byłaś dalej. <laughs> Ja, tak, ja.
<laughs> No ale mniej więcej wiem co i jak, także ja już poszłam sobie przodem, bo musiałam się pospieszyć troszkę do domu, a Tomek szedł po chwili dopiero.
No po chwili dopiero.
Także tam spotkał się z tym panem i ja również serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam.
Pozdrawiam, tak. No to było takie właśnie bardzo, bardzo miłe, no. Wszystkim tego życzę, bo wiecie, tak jak wam tu kiedyś opowiadałem, nie będę się powtarzał, ciągle to samo mówił, ale to naprawdę, jeśli ktoś nie wierzy, to niech spróbuje. Jeśli już nagrywa jakiś czas, trudu ma dużo, żeby nagrać, żeby to obrobić, poświęcić czas. I jak się tak nacharujecie przy tych nagraniach, a później was ktoś taki miły spotka, to jest to po prostu nieprawdopodobne. A ten pierwszy moment, gdzie się jest rozpoznawalnym na ulicy, to jest, nie wiem z czym to porównać, nie wiem. Ja na przykład jestem bardzo taki trochę emocjonalny, może infantylny nawet, jeśli jak na swoje lata, ale ja to bardzo przeżyłem. Ten pierwszy raz to pamiętam i nigdy nie zapomnę. Także warto nagrywać, kochani, bo będziecie mieli swoją publikę, nie bać się niczego, robić swoje i już. Już spotka was nagroda i będziecie spotykać swoich widzów na ulicy i warto. A my dzisiaj, no tak jak Danusia mówi, jeszcze posprzątamy. Ja jeszcze też wychodzę w sprawach służbowych, także po 18 dopiero całkowicie wolny i wtedy będę studiował Netflixa i będę studiował HBO Max.
Mhm. HBO. <laughs>
O, bo oglądałem The Last of Us. Bardzo fajny film na podstawie gry komputerowej. Gry, jak widzicie, wchodzą teraz na rynek filmowy i odgrywają no, dużą rolę, bo jak jest film robiony na podstawie gry, to już jest coś. Przynajmniej dla mnie.
Kawałek widziałam też razem z Tomkiem, to jest serial chyba, tak? Czy film?
Tak, serial.
Serial. I wiecie, co mi to przypomina? Jeżeli kojarzycie film Jestem legendą z Willem Smithem.
Jestem legendą. Bardzo podobne.
Bardzo podobne, bo właśnie taka tematyka zombiaków trochę, więc w tym stylu po prostu.
No. Tylko tam zombie są inne trochę. One nie, że gryzą ludzi i jedzą.
No tak, tak. Mhm.
Tam tylko one są ludzie są zatruci jakimiś grzybami. Te grzyby powodują, że oni już nie żyją, a jeszcze się ruszają i zarażają innych. Także no jak ktoś lubi oczywiście taką tematykę, no to zapraszamy na HBO Max i oglądać. Ja jestem z tego, wiesz, zadowolony z tego HBO Max.
Na pewno Tomek?
Na pewno.
<laughs> No ja też, bo są trochę inne filmy jednak niż na Netflixie, nie? I zawsze coś tam można dla siebie wybrać.
No, tak.
Wiadomo, że raz się trafi na coś fajniejszego, raz na mniej fajnego, ale zawsze coś tam jest.
No są na przykład na Netflixie, nie wiem, czy oglądasz Aquamana. Jeśli ktoś lubi wszystko od Marvela, też jest wszyściusieńko, jest to najnowsze.
Nie wiem.
Aquaman jest. Ja nawet nie zauważyłem, to Kajusia mi powiedziała, że Aquaman jest.
A propos Kajusi, wczoraj była na wycieczce, wróciła, no powiedzmy, że zadowolona, bo w zasadzie tylko były kręgle z takich, można powiedzieć, atrakcji.
<laughs>
Ale oczywiście jest cała obolała, bo ona pierwszy raz była na kręglach i rzucała tą kulą, no to ją i paluszki, rączki bolą, i bark, i ręka, także no mówi, że fajnie, <laughs> ale już drugi raz chyba by nie pojechała, nie wiem.
No, no.
Pojechałaby, okej, dobra, pojechałaby.
O, jak słyszeliście, to...
Kajusia wszystko słyszy, także musimy mówić po cichu.
No. <laughs>
No bo rzeczywiście u nas jak chcemy jakieś tutaj sekrety sobie przekazać, to nie ma opcji.
Nie ma opcji, Kajusia wszystko słyszy.
<laughs> Chyba tylko na ucho by trzeba było.
Ale to dobrze, to dobrze.
Dobrze, no wszystko słyszy Kajunia.
Że podzielność uwagi ma dobrą. Tu czyta, tam słyszy i...
Kaja tak. Mhm.
No, bo nie każdy ma taką podzielność uwagi.
Nie.
Dobrego dnia Wam, kochani, życzymy jak zawsze. Niezależnie od pogody, jak ja to mówię, pogody ducha Wam życzymy, zdrówka. Dziękujemy tym, którzy nas oglądają, ale nie komentują, bo się później dowiadujemy i to dosyć często, że ludzie jednak oglądają, a rzadko komentują, bo to z różnych powodów. Ale jest nam bardzo miło, że oglądacie, że poświęcacie swój prywatny czas i nas po prostu oglądacie. To dzisiaj to tak było trochę ciężko się zebrać, ale się w końcu zebrałem do nagrywania, sam nagrywałem i nie lubię sam nagrywać. Mówiłem do widzów, a i jeszcze cię obgadałem trochę.
Ja to zaraz muszę wszystko sprawdzić.
No, przed montażem będzie cenzura.
Co ty tam?
Trochę cię obgadałem, że no to sama zobaczysz. No. Nie powiem ci.
No dobrze. To ja też życzę wszystkiego dobrego, fajnego wieczoru, miłej nocki, dobranoc, do widzenia, do zobaczenia po prostu jutro.
Pa.
Pa!
Pa.